W Ameryce no to musi być Viper. Tu widzimy premierę światową modelu, który ma pięćset koni, osiem i trzy dziesiąte litra pojemności, silnik V dziesięć, dziewiętnastocalowe ko-, koła, prawie siedemset niutonometrów moment obrotowy i sześciobiegową ręczną skrzynię biegów. Auto jest uruchamiane ręcznie przyciskiem i jest to takie delikatne nawiązanie do oldtimerów.
A oto drugi.
Been on the U S market for many, many years.
Od wielu, wielu lat.
The type of cars that people drive, but the, the reality is uh, most of your average Americans are gonna drive a station wagon type fifty-year-old, uh, group sort of gravitates toward the sport luxury market.
Nowe. Ale rzeczywistość jest odmienna. Większość Amerykanów jeżdży raczej, przenoszą się do luksusowych, a często nawet sportowych aut.
One of the
Blackwood, o którym mówił Patrick Le Quément, czyli guru europejskich designerów. Z tyłu paka, jak to w małej ciężarówce. Długość pięć i pół metra, szerokość aż dwa dziesięć. Wysokość też pewnie pod dwa metry. No taka typowa poręczna maszyna. W kabinie dwa rzędy foteli, zmieści się tu swobodnie sześć osób. Silnik pięć i pół litra, trzysta koni, osiem cylindrów. Pierwszy przegląd po przebiegu stu tysięcy mil.
No to teraz podążajmy za gustem Amerykanów. Ten przyrząd z tyłu to nie jest kosiarka, to jest uniwersalny zaczep do wszystkich przyczep sprzedawanych w Ameryce. Do tej pory widzieli Państwo auta pokazowe, a teraz, o których przed chwilą mówił Patrick Le Quément. Nazwijmy to byle jakością. Wszystko spasowane jak cię mogę. O, na przykład górne światło na dwie śruby, w środku szkło powiększające.